Dziękuję, że ze mną jesteście. Dla mnie na Podlasiu wcale nie chodzi o liczbę lajków czy subskrypcji. Chciałbym, by ten komunikat, który usłyszycie, był częścią mnie na zawsze. Jedną z moich dewiz jest ta, że warto rozmawiać z każdym. Lubię pięknych ludzi. Ich wygląd nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Tak samo, jak nie ma dla mnie znaczenia opinia innych ludzi. Liczy się autentyczność, empatia i miłość. Prawdziwe piękno nie tkwi na zewnątrz, ale w tym, kim jesteśmy w środku. Dlatego ja uwielbiam rozmawiać z każdym. Chcę poznać historię życia mojego rozmówcy bądź rozmówczyni. W sposób szczególny doceniam rozmowy z babcią lub dziadkiem. To oni przez pokolenia chronią i kultywują przepiękne tradycje. Starość to jest coś takiego bez wyjścia. Ale wyjścia kiedyś nie będzie dla nikogo z nas. Za wszystkie polecajki, za każdy gest, słowo i za każdą chwilę miłości dziękuję. Paweł Hulajnoga. Siadaj Kuba, obejrzymy coś teraz, wiesz, z fajnego z Kuraszewa.
Jeszcze nie mamy filmu z Kuraszewa, ale jak będzie nagrany, to, e, to możemy zrobić tak, że tak kiedyś się w kinie zaczynały, prawda, szły kroniki filmowe, to taką może kronikę trzeba zrobić tutaj, że jak ktoś siądzie, to najpierw pójdzie cała kronika o Kuraszewie.
Tak. Piękna miejscowość Kuraszewo w gminie Czyże. Poznajcie panią Monikę i pana Kubę.
Witam.
Witam, witam, witam serdecznie.
I nasz Tobisław.
I Wisław, tak.
To nasz komplet.
I co sprowadza mieszkańców Leszna na Podlasie?
Piękne miejsce, spokój. No,
Właściwie to sami nie wiemy. Trudno nam to po powiedzieć i jakoś wytłumaczyć.
Miejsce to, miejsce to wyjątkowe.
wy, trudno, trudno wytłumaczyć, ale, ale przyciągnęło nas to miejsce i, i na razie nigdzie się stąd nie zamierzamy wyprowadzać.
Czyli zostawiliście Leszno?
Tak jest nam.
Tak, całkowicie.
Zostawiliśmy Leszno, jest nam tutaj bardzo dobrze, całkowicie się tu odnaleźliśmy. Żyje nam się po prostu cudownie. Niczego nam tutaj nie brakuje, także
Słuchajcie, pierwsze co się rzuca w oczy to ta brama.
tak, z naszą nazwą, nazwą naszego miejsca dla Ciebie w Kuraszewie. Tu po prawej jest nasz domek, który wyremontowaliśmy i zaadoptowaliśmy tak trochę po swojemu, żeby nam się dobrze tu mieszkało i żyło.
Gratulacje dla Was za zachowanie klimatu.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Tak, było to dla nas ważne i od samego początku zakładaliśmy, że tak ma być.
Drewniany domek, przyozdobiony.
Mają być drewniany domek, okiennice, tak, dokładnie.
O, to mi się podoba, że ktoś po prostu przyjeżdża z województwa wielkopolskiego i on docenia architekturę
Tak,
Tak,
drewnianą.
dokładnie.
tak jest.
Doceniliśmy właśnie tutaj te piękne y, widoki i te piękne zdobienia, tak, tak.
Zdobienia i te, te domy, które, które, które są tutaj w okolicy.
Pani Moniko, a co tutaj jest? Co tutaj będzie?
Tu jest
Tutaj już jest w zasadzie, można powiedzieć, e, kemping. Pierwszy kemping dla dorosłych.
Kemping?
pierwszy w Polsce, tak, pierwszy w Polsce kemping.
Kemping, tak, tak. Dla dorosłych, dla ludzi, którzy chcą się wyciszyć, E, Chcą zaznać spokoju,
Zregenerować troszkę, poprawić swoje zdrowie, bo mamy też y, trochę urządzeń, takie, takich jak na przykład hiperbaria, które mogą w tym pomóc.
swoje zdrowie zregenerować. Urządzenia takie.
Także ktoś, kto chce o to zdrowie zadbać albo je zregenerować, myślę, że tutaj znajdzie coś dla siebie.
A to chyba wszystko przez to, że sami jeździliście kamperem.
Tak, przez jakiś czas jeździliśmy.
Oczywiście, tak.
Spodobało nam się to. Też zwiedziliśmy trochę kempingów w Polsce, bo sporo jeździliśmy po Polsce.
Aczkolwiek pierwszy raz na Podlasiu w ogóle w swoim życiu byliśmy w 21, czyli 4 lata temu.
Tak.
No i w zasadzie przez 3 lata udało się zakupić to miejsce i stworzyć to, co, co dzisiaj widzimy.
Tutaj po prawej stronie jeszcze przerobiliśmy takie starsze chlewiki na cztery e, takie apartamenty, pokoje większe. Z taką też e, letnią kuchnią, w której mm, zamierzam robić różnego rodzaju przetwory też, także to też będą w maju już teraz otwarte te, te pokoje tutaj.
Czyli można powiedzieć taka agroturystyka.
Tak, tak, działamy jako agroturystyka z miejscem, gdzie też może przyjechać kamper, y, oczywiście z przyczepą, z namiotem.
Tak, to jest typowa agroturystyka, czyli z namiotem, przyczepą. No i tutaj jeszcze też jest bardzo ważne, że ten kemping jest w winnicy.
Tak.
To jest 550 zasadzonych winogron.
O, proszę pana.
One są wycięte troszeczkę teraz przed e, zimą, były wycięte. One dopiero rosną, więc, więc, więc e, myślę, że w tym, w tym, w tym roku już będą dosyć wysokie.
Przejdźmy może na trawę, bo te kamienie mogą.
Bo musieliśmy je mocno przyciąć. Ja się dopiero tego uczę, <laughs> więc, więc tutaj pomaga nam nasz taki przyjaciel z, aż z Kaszub.
Tak.
Tutaj.
Będzie to druga winnica w województwie podlaskim. Bo w...
No ma mało, tak, bo jest tak, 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 tak. To będzie druga chyba, tak mi się wydaje.
O, to pięknie.
E, I tutaj właśnie między tą winnicą jest ponad 40 miejsc na kampery i na przyczepy przygotowane z wodą do picia, z wodą do mycia, e, z prądem, ze wszystkim. To jest wszystko, cała, cała infrastruktura przygotowana. Do tego są e, łazienki, sanitariaty całe też tutaj przygotowane.
Przygotowane, tak.
Jest też spust wody na szarą wodę, nie? tutaj też na, na, na kampery. Cała, cała infrastruktura, jaka jest potrzebna do kamperów.
A tam ziemiankę macie? Dob- Dobrze
Tak,
Tak, to, to potem,
widzę?
tak, to jest na, nasza piwniczka, zgadza się.
potem pójdziemy.
Ale takich piwniczek to w Lesznie nie było. Co też podpatrzyliście?
Oczywiście, że nie ma, tak, to jest też, tu była.
Tu była, tu była, tu była, ale była zawalona i w- obok na tym, przy tym miejscu, gdzie była stara piwnica, zbudowaliśmy nową.
Postawiliśmy tak tą nową, zupełnie na nowo.
Tak.
Na takim polu dla kamperów to co powinno być? Bo wy jeździliście, tyle, tyle w miejscach byliście.
No w zasadzie to, co mąż powiedział, to tutaj są, tak,
To, ta cała infrastruktura, która jest potrzebna, czyli, czyli prądy, wodę, które są tutaj doprowadzane na każde stanowisko. E, praktycznie mamy miejsce do grillowania tam zrobione. To miejsce jest zrobione ze starych dyli z części domu, który, który częściowo rozebraliśmy.
w którym mieszkamy, tak.
Mhm. Tam mamy boisko, profesjonalne boisko do buli na końcu jeszcze.
Także można rozgrywać nawet turnieje.
No to takimi się rzuca, te- tak? Dobrze mówię?
Tak, tymi kulami metalowymi.
Tak, tak,
Tymi kulami.
Mhm.
tak.
Mhm. O. Pierwsi goście siedzą.
I witają?
No właśnie, ale u was już goście to byli, czy będą jeszcze?
Nie, dopiero będą.
Nie, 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 nie.
W maju.
Tak, już w maju, w połowie maja już myślę, że będziemy też mogli przywitać pierwszych gości w pokojach.
Tak, tak.
A tutaj widać właśnie nasz teren, tam aż pod drzewa. To są miejsca, gdzie można korzystać i, i odpoczywać, tak.
Odpoczywać. A możemy wejść, wejdźmy sobie tutaj do stodoły. Tu mamy taras przy stodole.
Zapraszamy, tu mamy taras.
Pięknie ktoś zaprojektował.
To my.
To wszystko my zrobiliśmy.
To są wszystko nasze, tak.
Pomysły i
A dobre macie pomysły, wiesz.
Trochę w swoim życiu y, natworzyliśmy nowych miejsc, tak, do których często jeździliśmy i by, lub, lubiliśmy w nich bywać.
budowaliśmy rzeczy.
A teraz się skupiliśmy na tym jednym tu na Podlasiu i, i tutaj
Ale jak taki turysta może was znaleźć? Wy macie jakąś swoją stronę?
Tak, strona już ruszyła na Facebooku, yy, znaczy Facebook ruszył, Instagram ruszył od paru dni, także współpracujemy też tutaj jeszcze z portalami, yy, które są stricte związane z yy, karawaningiem. Także
Jak trzeba y, wpisać?
dla Ciebie w Kuraszewie.
dla Ciebie w Kuraszewie, tak jak nazwa.
Dla ciebie w Kuraszewie.
Tak.
Tak. Albo kemping Kuraszewo też są jakby dwie domeny, które, które, które można.
Tu jest miejsce przygotowane
Tak, 25 jeszcze teraz przyjeżdża tutaj e, tężnia.
tężnia, nieduża, ale taka, żeby można było sobie usiąść właśnie i też jeszcze korzystać z właściwości, jakie tężnia daje.
Także dzisiaj, dzisiaj to po prostu kończymy te wszystkie jeszcze rzeczy. Także przygotowujemy się do tego pierwszego weekendu majowego. Więc jeszcze jakieś są drobne e,
Prace robione, tak.
prace trwają jeszcze, także mówię, tężni jeszcze nie ma, jeszcze tutaj prace trwają. Tu zapraszamy do naszej stodoły.
Oferujemy też e, rowery na wynajem. Można skorzystać, jeśli ktoś nie ma własnych.
O panie Kubie, tylko się zatrzymam właśnie rowery. To te będą?
Też tak, tak, tak. Między innymi te elektryczne.
Między innymi tak i zwykłe, i elektryczne, tak.
O, tutaj ścieżki rowerowe, bo wie- wiele szlaków prowadzi.
Tutaj, tutaj nie potrzeba ścieżek rowerowych. Tu są po prostu tak piękne drogi
Tak.
Wystarczy wsiąść na rower.
i teraz odnowione, wystarczy wsiąść na rower i się niczego nie bać.
Dokładnie, wystarczy.
Jest mały ruch i, i piękne widoki.
Zapraszamy.
Zapraszamy do...
O, ale petarda.
Tak, także.
Ale trochę mnie wmurowało. <laughs> Się nie spodziewałem, słuchajcie. To...
No my nie jesteśmy przygotowani dzisiaj na, na gości jeszcze, więc tak trochę nie do końca jest
Tak. Tutaj
No proszę Państwa, bo to prawda.
to porząd, porządek.
Ja do pani Moniki to zajechałem tak po prostu z nies...
Zupełnie niespodziewanie, tak.
No. niespodziewanie to.
Tu mamy stodołę, która została stara stodoła przerobiona.
Tak wyglądała z zewnątrz wcześniej, tak.
Tutaj zresztą widać też, jak to wyglądało z zewnątrz wcześniej, jak to kupiliśmy.
To są właśnie pokoje, <laughs> a tutaj jest to tak, tak.
A tam na końcu jest ta stodoła, w, którym, w której teraz jesteśmy.
Jak kupiliście tak wy- to wyglądało?
Tak, tak.
Tak, tak to wyglądało. Dokładnie tak to wyglądało.
Tak tutaj zarośnięta była ta stodoła i tak, tak ją
Ale klimat był, nie?
Oj, był, był, oczywiście, że był.
No tak, oczywiście, że tak, no chcieliśmy go zachować. No, no tak, oczywiście.
Nawet, że sta, stara stodoła, ale zobaczcie jak na zdjęciu.
No.
No
Klimat był.
Przede wszystkim, tak jak tutaj widać na tej starym zdjęciu, nawet tej stodoły starej, zachody słońca są tutaj niemożliwe.
więc tutaj chyba
Nie? Więc dlatego tak usytuowaliśmy wszystkie te kempingi i wszystkie te miejsca, żeby mogli ludzie sobie też siedzieć i podziwiać zachody słońca wieczorem.
są tak. Tak, i z tego korzystać.
I klimat dalej zostanie.
Tak.
I klimat oczywiście, że stanie. Także tutaj przyjechało dużo też naszych rzeczy, zostało wykorzystanych w tym miejscu, no bo my to traktujemy jako nasz dom. Całą oczywiście tutaj tą posesję, to jest nasze miejsce, gdzie chcemy witać właśnie gości, ludzi, którzy będą się czuli u nas jak w domu, jak przyjaciele, jak rodzina.
Jak w domu.
Niech każdy wybiera, gdzie lepiej.
A to co, słuchajcie, pamiątki z waszych podróży?
To są tak, to jest moja kolekcja żółwi, yy, właśnie też z naszych podróży w większości, aczkolwiek też yy,
Nie? To ty poopowiadaj.
O, to kolekcja wieloletnia widzę.
dużo. Yy, Oj tak, tak, no co najmniej ma 20 lat.
O.
Yy, Żółwi udało się w końcu je policzyć teraz przy układaniu przeszło 350, także dosyć sporo. <laughs> Także tak, z, praktycznie z całego świata, z miejsc bardzo odległych niektóre.
A jak się podobała dla Was nasza gwara, jak przyjechaliście na, na Podlasie?
No ja tutaj wszystkim, e, nawet z którym tutaj u nas też e, i pracują z nami tutaj e, osoby tutaj z miejscowości, wszyscy, którzy dojeżdżają do nas, ja cały czas mówię, żeby mówili o swojej gwarze, także ja się uczę, słucham, na razie cały czas jej słucham. Także tutaj no, ja dużo rozumiem.
Dużo rozumiecie?
To jest takie, no, takie troszkę, to nie jest ani rosyjskie, ani białoruskie, ani ukraińskie, to jest, to jest tak, taka, takie słowiańskie, takie inne, no, jest naprawdę
Słowiańskie.
Wymieszane, nie?
wymieszane, ale ja już dosyć dużo rozumiem. No nie mówię jeszcze, nie mówię.
A sama miejscowość Kuraszewo odkrywacie coraz bardziej?
No w sumie za bardzo nie można, tu, tu nie ma co za bardzo w tej chwili Kuraszewa odkrywać, nie? Bo to jest wioska, która kiedyś miała swoją świetność, tak jak słyszeliśmy, to 400 mieszkańców, nawet w najlepszym czasie.
Teraz już zdecydowanie mniej mieszka.
Chyba i ku- kurhany były i wiesz, no,
Dużo tu się
Tak, tak.
ponad stuletnia cerkiew jest.
działo.
Tak, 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 cerkiew piękna, tak, tak.
Tak, tak, także dużo tu się działo, a dzisiaj to już jest taka spokojna wioska, jak większość chyba polskich wiosek, nie? Ale bardzo nam się tu dobrze mieszka.
Sąsiadów mamy fajnych tutaj, także mam nadzieję, że nas tutaj przyjęli jakoś i <laughs> zaakceptowali, <laughs> także
Zaakceptowali, także...
Kuba, poopowiadaj dla mnie, a co, skąd pomysł por- portretów, bo to y, jakby...
A to przyjechało akurat od nas z domu.
to jest akurat chyba, to są, to są szkice Rapackiego, akurat to jest kolekcja, którą, którą dostaliśmy też od rodziców i, i tak przyjechała z nami.
Także tak jak mówiłam, dużo y, rzeczy. Tak. Tytuł to są typy uliczne, nie?
Typy uliczne, warszawskie typy uliczne to są.
Warszawskie typy, warszawskie typy uliczne właśnie.
Tak, tak mówię, tak jak tutaj żona mówi, przywieźliśmy wszystko, co <laughs> mieliśmy w, z domu tak?
No tak, tak, wiele rzeczy.
I zrobiliśmy w domu.
Tu mamy, tu mamy
Co to? Toalety, tak?
Tutaj tak, tutaj mamy toaletę.
toaletę, tak, mamy toaletę.
O.
Tak. Tutaj mamy e, pierwszy gabinet i tutaj mamy hiperbarię.
A tu sobie właśnie tu hiperbaria jest, także
Także mogą osoby...
Opowiadajcie mi, to do, do czego to służy? Na jakie schorzenia?
To jest...
oj, wszelakie.
Czy to na regenerację?
To na regenerację, czyli to właśnie dlaczego y, na wszystkie, no.
To jest komora tlenowa.
To jest komora tlenowa z podniesionym y, ciśnieniem.
O! Czyli jak mój syn trenuje biegi, to na takiej komorze na weekend, nie?
Ba, jak najbardziej, bo sportowcy bardzo korzystają.
Tak, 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 zdecydowanie. Bo to dla sportowców też dużo, właśnie żeby sobie zregenerować, ale też, też przy różnych, na przykład po operacjach można sobie ran na przykład jest też bardzo wskazana, no do poprawy całkowitego zdrowia jest.
Tak, do szybszego gojenia.
Także też mamy tutaj własną komorę hiperbaryczną, z której można skorzystać.
O, na Podlasiu tego to nie ma za bardzo.
W Białymstoku.
No chyba najbliżej w Białymstoku, z tego co wiemy, nie? Więc
Tutaj jest gabinet, który też przyjechał z nami. E, To jest gabinet tutaj żony, bo nie wiem, czy ty mówiłaś.
nie, nie wspominałam, także jestem naturopatką i trenerem mentalnym zdrowia.
Jest...
Trenerem mentalnym zdrowia, to tym się zajmowałaś w Lesznie?
Yy, nie, nie, nie. To było tak przy okazji.
O, tu nawet dyplom jest
Właśnie czekają
Ale
naturopata.
dyplomy do...
dyplom jest.
O tak, no, no to
Tak, oczywiście dyplomy są i czekają na to, żeby właśnie zawisnąć na ścianie, żeby można było się zaznajomić.
Słyszeliście o naszych szeptuchach?
Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście.
Chyba każdy w Polsce co
ja tutaj
Chyba każdy, albo prawie każdy, tak, tak. Także tutaj też takie miejsce będzie, gdzie będzie można i porozmawiać y, właśnie, jak sobie pomóc.
no o zdrowiu.
Ja pracuję też z częstotliwościami. Y, To jest medycyna informacyjna, tak może dosyć zagadkowo brzmi, ale to jest taka medycyna już XXI wieku. Y, No i te wszystkie urządzenia i to, z czym ja pracuję, wiąże się na naturalnym działaniu całkowicie, nie? Na tym, co wspiera organizm, co go regeneruje, co mu pomaga po to, żeby właśnie to zdrowie utrzymać czy poprawić, nie?
Mamy też urządzenie do terapii wodorowej. Też przywieźliśmy teraz parę dni temu.
Tak, mamy tu jeszcze nie jest przeniesiony, tak, także
Jak one wyglądają? Co to jest w ogóle takie?
E, No to potem pokażemy, bo jest w domu akurat to urządzenie włożone.
no to, to akurat polega na tym, że wdychamy wodór, odpowiedni oczywiście wodór, odpowiednio przygotowany, w odpowiednim stężeniu. No i on też wpływa na nasze komórki i poprawia tak ich zdolność do regeneracji i
Regeneruje. Jest możliwość też założenia odpowiednich okularów. Można sobie zregenerować też oczy, poprawić sobie wzrok też.
wzrok. Także wiadomo, że takie y, wszystkie naturalne metody wymagają systematyczności i powtarzania, prawda, żeby to zadziałało. To nie jest tabletka, która od razu działa cuda, tylko jednak potrzeba no, trochę pracy.
Ale to powiem wam, że odeszliście od takiej sztampowej agroturystyki, że turysta przyjeżdża i nocuje.
Tak.
U was?
Tak, nie, nie, to będzie taka, no w sumie chcieliśmy zrobić coś innego. Chcieliśmy zrobić przede wszystkim właśnie to, że to jest dla dorosłych. Chcemy zachować ten spokój, który tutaj jest. Bardzo nam się podoba, że 22.30 wyłączane są światła na ulicy.
Gasną światła na ulicy.
I, i, i to jest niesamowite, bo widać gwiazdy, no to jest niesamowite nie, tutaj, więc, więc to, to, to myślę, że, że wiele osób doceni to.
Tak.
I chcemy właśnie zachować ten spokój taki, żeby można było przyjechać sobie w jeden weekend, powiedzmy, zrobić sobie terapię wodorową i terapię w hiperbarii, odpocząć, coś dobrego zjeść sobie, Można tak też sobie przyjeżdżać co weekend.
W hiperbarii, tak, i tutaj.
E, Inaczej chcemy też tutaj mm, troszeczkę też takich mm, kulturalnych mm, imprez robić. Chcemy też tutaj, e, już jesteśmy po rozmowach.
Kuba, trzeba Monikę na, namówić, żeby koło gospodyń otwierała w Kuraszewie.
No, będziemy pracować nad tym, może się uda, może jakoś wpłyniemy na to, tak.
To tacy, tacy turyści jak przyjadą na takie smaki, to już nie wyjadą od was, wiesz.
Tak, tak, tak.
Chociaż kuchnią tutaj mąż się będzie zajmował, także tak.
Ja akurat lubię i, i zajmuję się.
Ale to w kole też mogą być mężczyźni.
Ale oczywiście, że tak, ja dokładnie, nie?
No.
Co prawda my mamy swoją kuchnię całkiem dobrze wyposażoną, chociaż tam...
Chociaż takie smaki z Leszna to, to też by było takie ciekawe.
Nie, no myślę, myślę, że będziemy przeplatać troszeczkę też, żeby też.
Prawda?
Tak, tak,
Mm,
Kuchnia musi być urozmaicona.
oczywiście.
tak, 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 tak.
Tak, tak, dokładnie, nie?
Już jakieś pomysły, pomysły się zrodziły.
Także... A tu jeszcze mamy z tych naszych miejsc, y, które przygotowaliśmy, można wejść na górę.
To zapraszamy do góry jeszcze.
Co prawda schody dosyć kręte i wysokie.
Chodź do góry. Ze względu
Kuba, a schody prowadzą do...
Schody prowadzą do minikina. Ze względu na to, że w apartamentach naszych i w pokojach nie będzie telewizorów, e, żeby ludzie mogli sobie odpocząć, goście nasi, więc będą mogli sobie przyjść, jeżeli będą chcieli jakiś fajny stary film oglądać. Mamy tam kolekcję prawie 2000 filmów, które zbierałem przez ileś tam lat i przywieźliśmy tutaj ze sobą. Także zapraszam do góry kręconymi schodami.
No bo proszę Państwa, ja powiem Ci, Kuba, że ja właśnie się czuję tak, jakbym był w jakiejś takiej dużej bibliotece filmów, że tak dużo miejsc mi się podoba na Podlasiu, że nie wiem, które wybrać. I tak zawsze miałem kiedyś w wypożyczalni kaset VHS. Filmów dużo wybierałem, wybierałem, wybierałem. I słuchaj, tak, taki wybrałem, że zas zasypiałem.
Tu można wybrać sobie. Zaraz tutaj pokażę tą naszą kolekcję. Proszę bardzo.
Ole petarda.
Także tutaj można sobie odpocząć z fajnym widokiem, oglądać sobie film. Można też oglądać koncert. Mamy też tutaj sporo koncertów, różnych też kolekcji koncertów, kolekcje seriali, seriali polskich, zagranicznych.
Mhm. Alternatywy cztery będą?
Yy, Myślę, że tak, na pewno, na pewno.
O 40-latek widzę.
Tak, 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 to wszystko tak jest. Alternatywy na pewno są też, tylko to tu mamy jeszcze tu całe polskie seriale <laughs> kolejne. Także to kolejne. Tutaj czarne chmury, o, może jakbyś chciał oglądać, to proszę bardzo. Także zaadaptowaliśmy to na wieczory, tak, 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 tak.
To na, na, na wieczory, nie na jeden wieczór. O, piękny kamper.
Przy jakiejś deszczowej pogodzie można sobie posiedzieć, pooglądać filmy. Można zrobić sobie tutaj, zrobiliśmy taką specjalną zasłonę, żeby można było się zasłonić jak w kinie, żeby było ciemno, ściemnić okno całkowicie, żeby się dobrze czuć.
To siadaj, Kuba. Y, Obejrzymy coś teraz, wiesz, z fajnego z Kuraszewa.
Jeszcze nie mamy filmu z Kuraszewa, ale jak będzie nagrany, to, y, to możemy zrobić tak, że tak kiedyś się w kinie zaczynały, prawda, kroniki filmowe, to taką może kronikę trzeba zrobić tutaj, że jak ktoś siądzie, to najpierw pójdzie cała kronika o Kuraszewie.
Taki trailer, z- zapowiedź pi- pięknych miejsc, które można tutaj w okolicy zwiedzić.
Taki trailer, tak. Zapowiedź, tak, tak. Tak. O, to też nie jest pomysł faktycznie, żeby coś fajnego nagrać, żeby mógł ktoś sobie tu wejść, pooglądać sobie fajne miejsce w okolicy, taki skrót sobie zrobić, żeby sobie nabrać tej energii, wsiąść na rower i zacząć je zwiedzać.
W skrócie, nie?
No.
O, tutaj w tym y, takim źródełku nie byłem jeszcze, nie? Albo w tej kapliczki nie widziałem, nie?
Tak, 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 tak.
Także to, a takich miejsc nie brakuje tutaj.
I brakuje tego, co my się dopiero tutaj uczymy tego wszystkiego, dowiadujemy się dopiero, bo tak naprawdę przez ostatnie dwa lata to byliśmy zajęci tym, żeby w ogóle to miejsce tutaj stworzyć. Teraz zaczynamy rozmawiać tu z ludźmi, zaczynamy yy, patrzeć na te wszystkie miejsca i się okazuje, że naprawdę no, w, każda, w każdej tej miejscowości coś się kiedyś działo. W każdej tej miejscowości, każda miejscowość ma jakąś niesamowitą historię. Nawet taka, która ma kilka domów, nie? Tylko, nie? które zostały. Więc to warto powiedzieć i opowiedzieć ludziom faktycznie.
Kuba, jakieś... Ale zwiedziliście pół Europy, można powiedzieć, i świata tym kamperem też w Polsce w wielu miejscach.
Nie, my akurat kamperem zwiedziliśmy tylko Polskę przez trzy lata, no ale zrobiliśmy prawie 160 tysięcy kilometrów tym kamperem przez trzy sezony. No przez trzy lata, bo jeździliśmy też w weekendy i tak dalej, ale tylko Polskę zwiedziliśmy. E, No, można powiedzieć, że połowę świata też zwiedziliśmy, ale to już nie kamperem, to już jeździliśmy tak, więc trochę najeździliśmy się, zwiedziliśmy. I tak naprawdę mieliśmy różne plany i z tych wszystkich planów osiedliliśmy się tutaj, w Kuraszewie. <laughs> A mieliśmy naprawdę takie plany nawet bardzo dalekie, żeby się osiedlić i żeby wyprowadzić się z Polski, ale jednak coś nas tutaj tak trzymało i tak nas trzyma, że, że nie mamy ochoty się wyprowadzać i, i, i tym bardziej jeszcze tutaj e, ten wschód nam się podoba i, i jesteśmy tutaj.
Bo ta pierwsza wasza wycieczka na, na wschód to kiedy miała miejsce?
No ona miała miejsce z 3 lat, 4 lata temu. 4 lata temu, tak. Pierwszy raz pojechaliśmy, no na wschodzie, no byliśmy na wschodzie, ale tutaj na Podlasiu nie byliśmy. Byliśmy na Mazurach. Przez niecałe 10 lat e, jeździliśmy na Mazury i tam mieliśmy też takie swoje miejsce, pływaliśmy po tych Mazurach. I też w sumie tam jakiś pomysł się zrodził, żeby jednak tam może zostać, ale coś tam, coś tam gdzieś wszędzie, coś przeszkadzało, że, że nigdy czegoś nie zrobili, nie było, nie było tego klimatu, a tutaj faktycznie tak, tych zachodów słońca.
Tego klimatu nie było, Kuba. Tych zachodów słońca.
Nie, no też są piękne na Mazurach zachody słońca, ale no tu jest niesamowicie, naprawdę. Ta cisza, która tutaj jest i, i, i te zachody słońca, te ptaki, które tutaj od samego rana można słuchać, to jest niesamowite.
No nie porównasz Mazur do Kuraszewa, gdzie nie ma komercji w ogóle, to jest...
Nie, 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 właśnie, tutaj nie ma tej komercji. To jest też no, niesamowite, że, że fakt, że co, prawie co drugi dom jest pusty tutaj. E, Niektórzy przyjeżdżają na weekendy też tutaj, ale, ale no naprawdę nie ma tej komercji. I nawet jeżeli się, nawet się, jeżeli się pojedzie nawet do tej Białowieży, czy, czy tak jak tutaj piękny zalew w Siemianówce, niektóry można sobie pojechać, Tu nie ma tyle osób. Czuje się taki oddech. Nie? I nam też tutaj się podoba, tak jak, jak i mi, jak i żonie, przede wszystkim też to, że jest ta przestrzeń. I ta przestrzeń powoduje ten taki, taki, taki nie, nie jest człowiek taki zbity, nie? Jak, jak gdzieś indziej. Przestrzeń jest niesamowita tutaj. No, tak się nam tutaj podoba. No.
Mhm.
Tak o.
Tak, o, dla, dla mnie też się podoba. Ja wszystkie góry pokonałem, ale jednak mój region jednak tak jest w sercu.
Tak. No, Jest, są, są, są fajni ludzie tutaj też, no nie można tego, i to, i to, to jest niesamowite, że naprawdę są też bardzo otwarci ludzie tutaj.
A to bardzo.
E, I, i, i to, to jest fajne, że, że człowiek wyjedzie nawet do sklepu i jest możliwość z kimś porozmawiania. E, I jest, jest ten kontakt taki, nie? Po prostu ludzki kontakt jest tutaj, nie? I, i nikt się, nikt się nie boi z drugą osobą porozmawiać, nie? Po prostu, nie? Jest, ta otwartość jest niesamowita.
Mhm.
No i to właśnie chcemy pokazać naszym gościom, którzy tu przyjadą, trochę o tym opowiedzieć. No tak jak <clears throat> wspominałem tutaj wcześniej, też yy, chcemy takie imprezy kulturalne trochę tutaj robić. Też rozmawiamy tutaj z teatrem, żeby zrobić taką sztukę teatralną w środku tutaj w Stodole też już jesteśmy po pierwszych rozmowach, także jak się to wszystko zacznie, może nie od razu, nie w pierwszym roku, ale, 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 ale będziemy chcieli to zrobić.
A ja- Ale ja Kuba wam z zespołów lokalnych przywiozę na scenę, to
Tak, no. O, i bardzo, bardzo dobrze, to zapraszamy, bo
cała gmina Czyże w kosmos.
<laughs> tak, tutaj, <clears throat> tutaj właśnie ten taras, który zrobiliśmy przy Stodole, on jest też tak e, zaprojektowany, zrobiony, żeby można było na nim właśnie jakieś zespoły mogły pograć trochę, że e, goście, którzy będą sobie siedzieli w kamperkach, czy przy kamperach będą sobie siedzieli, e, będą mogli posłuchać fajnej muzyki regionalnej stąd.
Kuba tak naprawdę to też muzyka, nie?
No.
Tych grajkowie, akordeoniści, to jest tradycja właśnie nasza, nie?
No. Tak, no to, tak, tak, tak. Tak, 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 dokładnie.
Wesela to bez grajków.
No. Także to, to chcemy, to, nam się to podoba, nam się ten, ten, ten klimat naprawdę też tutaj spodobały i chcemy, chcemy to kultywować, można tak to powiedzieć tutaj. I chcemy też ten rejon pokazać, bo przez ostatni okres, no niestety e, ludzie się trochę boją przyjeżdżać tutaj na, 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 tą, na tą część, do tej części Polski. Ale no my tutaj pokazujemy, że tutaj się nie ma czego bać, że tu w zasadzie jest naprawdę spokojnie i, i, i bezpiecznie.
Mhm. I Leszno czy jest już definitywnie zamkniętym tematem?
Tak, Leszno mamy, temat jest definitywnie zamknięty. Także w Lesznie została rodzina, oczywiście, że tak, część rodziny, ale, ale definitywnie chcemy tutaj.
Będziecie mogli zaprosić rodzinę na Podlasie.
Tak, no oczywiście, że tak, no dokładnie, no, także będą mogli tutaj zobaczyć, jak to jest, że tu jest bezpiecznie i fajnie.
Wie. Kuba, to ja bardzo dziękuję za piękną opowieść.
Także dziękujemy i zapraszamy gości.
O Podlasiu właśnie, o tym, co dla znaczy dla ludzi z Leszna, te Podlasie nasze.
Tak, tak, tak. Nie, no naprawdę to jest, y, znaczy dużo już w tej chwili. Także to już się tak mm, naprawdę wyjeżdżając, nawet jak wyjeżdżamy teraz gdzieś w odwiedziny do kogoś, czy, czy jedziemy do jakiegoś większego miasta, wracamy tutaj z taką ulgą, że już znowu jesteśmy w domu, nie? Że jest ten spokój. Siemianówki.
Bardzo dziękuję za opowieść, a najbardziej doceniam, jak powiedziałeś, że wracasz do domu.
Mhm.